Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku. Tak jest, już wróciłem z wyjazdu i już dla Was nagrywam kolejne to materiały. Nie wiem, kiedy będę wracał do Niemiec, ale na pewno, na pewno do świąt nigdzie nie wyjeżdżam. E, tak więc spoko, spoko, zrobimy jeszcze trochę materiału. Słuchajcie, głos może być trochę inny, wydawać się, bo niestety, ale e, rozchorowałem się jeszcze na tym wyjeździe, e, tak więc no trochę lipa. Mam nadzieję, że to nie grypa, tylko zwykłe przeziębienie, aczkolwiek czuję się troszkę e, dupowato. E, no ale zapodam dzisiaj jakieś, jakieś prochy i może mi, mi się poprawi. Ale dobra, słuchajcie, oczywiście mnóstwo, mnóstwo pytań zadawaliście w trakcie, kiedy byłem na tym wyjeździe. Na żadne z nich tak naprawdę nie mogłem za bardzo odpowiadać. Nie miałem na to przede wszystkim czasu. Nawet miałem tam internet w jednym z tych miejsc, ale, ale i tak i tak, słuchajcie, no, no czasu brakło. Tak czy inaczej, dosyć taka ważna sprawa, ponieważ pytaliście się mnie, czy przede wszystkim w momencie, kiedy wyjdzie Battlefield cztery, bo Battlefield cztery wychodzi już za chwileczkę dosłownie, czyli trzydziestego pierwszego października pojawi się w Polsce. No i nawet sam zacząłem się zastanawiać, co z tym fantem robić. No bo wiadomo, Battlefield cztery początkowo będę miał na konsoli tej jeszcze starej generacji, czyli na P S trzy, a potem przechodzę na P S cztery i tu właśnie też mam rozkminę nad tym, ponieważ mam mnóstwo gier, które oczywiście chciałbym pograć, e, oczywiście na, na, na tych starych konsolach, ale myślałem sobie w ten sposób. Przede wszystkim sprzedać e, konsolę tej starej generacji, bo wiadomo, to nie są małe koszty, tym bardziej, że dochodzi tutaj jeszcze nagrywarka prawdopodobnie. E, tak więc koszty będą niemałe, a więc chciałem sprzedać przede wszystkim obie te konsole, a więc Xbox trzysta sześćdziesiąt i P S trzy. No i oczywiście, oczywiście, e, grać na P S cztery, ale jest mnóstwo gier, które na pewno nie pojawią się na P S cztery, e, w odświeżonej wersji, czy nawet w starej wersji. Chociaż nie wiem, no może to różnie być. W każdym razie no troszkę mnie to martwi, bo chociażby Modern Warfare, e, Call of Duty World at War, e, no różne to, różne tytuły, no Skoda przede wszystkim, e, do tego oczywiście właśnie Battlefield trzy, e, którego też chcę grać. To nie jest tak, że słuchajcie, przyjdzie Battlefield cztery, przyjdzie nowa generacja konsol i ja będę napierdzielał tylko i wyłącznie, znaczy nie chcę, nie chciałbym tak zrobić, że będę napierdzielał tylko i wyłącznie w tego Battlefield cztery i dopóki tam jakieś nie pojawią się nowe tytuły, to tylko i wyłącznie w to będę napierdzielał. No nie, nie chciałbym tego. Chciałbym oczywiście wracać i to nawet często, bo Battlefield trzy, e, to jest gra, którą warto mieć. I po raz kolejny powtarzam, jeżeli ktoś się zastanawia nad tym, czy, e, kupić sobie, jeżeli ma oczywiście możliwość za jakąś, e, niższą cenę kupić sobie Battlefield trzy i bez, będzie posiadaczem tylko i wyłącznie na przykład konsoli P S trzy albo Xbox trzysta sześćdziesiąt, to jak najbardziej, bo to jest gra warta, e, oczywiście tych pieniędzy, e, jeżeli ktoś oczywiście lubi F P S-y, mm, tak więc na pewno, na pewno jest to jakiś tam, jakaś kultowa już gra w tej chwili, która, która, do której będzie chciało się chętnie wracać. I właśnie tu się pojawia cały czas ten problem. No kurde, no nie mogę z jednej strony sprzedać, bo chciałbym pograć w te, e, inne gry, e, ale z drugiej strony Holender, no na kasie nie śpię i nie na kasi, tylko na kasie, tak? <laughs> Na kasie nie śpię. <clears throat> No i to jest, to jest ten problem. Nie wiem, co z tym fantem zrobić. Holender, no nie przemyślałem tego tak do końca, mm, jak, jak to, jak to ogarnąć. E, to jest właśnie dobre w pecetach, słuchajcie. To jest kolejny argument za, za chociażby pecetem. E, wielu oczywiście z was nakłania mnie na to, żebym w ogóle, e, przesiadł się na peceta, ale słuchajcie, nie, ja naprawdę cenię sobie tą wygodę w przypadku, e, konsoli, e, gdzie mogę się rozwalić tak jak chcę, bez żadnych myszek, klawiatur i tak dalej. A wiem, wiem, oczywiście zaraz ktoś mi wyskoczy, po raz kolejny powtarzam, e, na, o, o tym, że można sobie podłączyć pada i też sobie leżeć, tylko że słuchajcie, pad na pececie kontra myszka i klawiatura, no to od razu jesteśmy tak naprawdę na straconej pozycji. Chociaż nie wiem, nie grałem jakoś tam na... Grałem przez chwilę, aczkolwiek nie działało to tak, jakbym chciał w Medal of Honor chociażby na padzie.
Specjalną taką przejściówkę kupiłem, nawet tą przejściówkę, nie wiem, pamięta, pamiętacie na pewno niektórzy z Was, e, wspominałem o niej na mm, spotkaniu właśnie z Battlefield cztery, gdzie nawet ze sobą ją zabrałem, ponieważ chciałem zobaczyć, czy da radę coś takiego podłączyć, żebym no, nie musiał po prostu mm, bardzo szybko ogarnąć e, kla-, klawiasz, myszki i klawiatury. E, tak więc no tutaj, tutaj to w grę nie wchodzi, żebym kupował peceta, a potem mm, grał na, na padzie, na tym pececie, bo to się mija z celem. Także nie wiem, szczerze mówiąc, co z tym fantem robić, no ale, ale zobaczymy, samo wyjdzie chyba. No na pewno od razu nie sprzedam konsoli, na pewno od razu, to także tu kupuję Xbox, przepraszam, P S cztery i od razu sprzedaję konsolę, czy nawet wcześniej sprzedaję konsolę i ten. Nie, tak na pewno nie zrobię, bo obawiam się pewnej rzeczy jeszcze. A niestety nadal nie jest do końca potwierdzone, w jakim czasie zostanie odblo-, odblokowane zabezpieczenie H D C P na P S cztery. A więc, y, nawet kiedy będę już nawet miał tą nagrywarkę mm, odpowiednią do, do, do P S cztery, no to w tym momencie pojawia się problem oczywiście z nagrywaniem materiałów, więc bez sensu by było, <coughs> gdybym w ogóle nic nie wrzucał. Ja mam taką tylko nadzieję, że te słowa nie były puste i że wywiążą się z tego, o czym mówiło Sony, że jednak będzie możliwość w jakiś sposób zrzucania sobie tych materiałów i nie mówię tutaj, żeby zrzucać to na jakiegoś tam nawet Twitcha, nie Twitcha, różne tam jakieś takie pierdoły, Facebook czy, czy bezpośrednio na YouTube'a, bo słuchajcie, dosyć często do tego materiału jest waż-, potrzebna obróbka. A bez, bez oczywiście nagrywarki, bez odpowiedniego programu do tego i tak dalej, co nie będzie oczywiście dostępne w konsoli, no to, no to jest trochę lipa. Tak jak widzieliście tutaj na początku, wróciłem jeszcze na chwilkę, no zobaczymy, może to intro będzie się częściej pojawiało. Słuchajcie, te intra to w ogóle to jest taka sprawa, że jak lubię, żeby coś było wrzucone, to wrzucam i tak dalej. Tak więc na pewno będą tam jakieś hejty, że komuś się nie podoba intro, że jest e, jakieś takie gimbusowskie, <laughs> jak to niektórzy mówią, czy coś takiego. No ale e, dobra, nieważne o tym intrze. E, dobra, w ogóle ten komentarz może też nie być za bardzo składny i ładny, bo mówię, jestem nie dosyć, że zmęczony. Słuchajcie, wczoraj wróciłem, to jeszcze do tego chory. Także mówię, no coś, coś z tym fantem trzeba będzie zrobić. E, i, i nie wiem jeszcze co. Nie wiem co. Kurde.
Jeszcze do tego ta nagrywarka mnie męczy, ja pierdzielę. Z jednej strony ma się tyle rozwiązań, słuchajcie, ma się tyle rozwiązań, bo jest e, możliwość e, wybrania peceta i wtedy nie martwimy się o nagrywarkę. Mamy możliwość oczywiście wybrania na przykład Xbox One i wtedy też nie martwię się o nagrywarkę, aczkolwiek Xbox One jest droższy. E, a w Xbox One będzie wyjście także mm, pasujące do H D P V R-a, więc mógłbym nagrywać z H D P V R-a. <coughs> Więc nie wiem absolutnie, co tutaj, e, jak to wszystko wyjdzie, ale jestem oczywiście dobrej myśli. Tutaj zobaczcie, rewelacyjny rzut na taśmie tak zwany. No i oczywiście sklepał mi Michę czołgiem. Bywa, zapierdzielił nasz czołg z respa. Trochę to jest chore jednak tutaj w przejęcie flagi, aczkolwiek, słuchajcie, to jest chyba jeden z najlepszych trybów e, w przypadku właśnie Battlefield trzy, mm, poza tą taką zwykłą dominacją na e, Close Quarters, e, bo jednak akcja była zawsze bardzo wartka. Ja przede wszystkim nie lubiłem na przykład siedzieć i pilnować flagi. Ja, ja raczej jestem osobą, która startuje po flagę. I zresztą na początku widzieliście, nawet zaryzykowałem tutaj utratę śmigłowca, zaryzykowałem swoje życie, życie partnera, żeby, żeby przejąć naszą flagę jeszcze z powrotem. No i zobaczcie, jaki piękny strzał. Tak, proszę bardzo. Nie zadziera się z Zohanem. E, <laughs> tak więc wczoraj, wczoraj w ogóle zacząłem sobie trochę jeszcze pogrywać mm, przez chwilkę. Zagrałem sobie w Black Ops jeden. Powiem wam, że Black Ops jeden to naprawdę jest jedna z najlepszych części, przynajmniej dla mnie, e, jeżeli chodzi o koda, bo gra się tam jakoś tak bezstresowo, te bronie są jakoś zbalansowane. Nawet wczoraj zresztą nagrałem materiał, gdzie grałem Uzi. Można wyczochrać też dobry wynik. Tak więc ta gra była jakaś, jakaś taka z sensem, to wszystko miało jakiś taki balans, do tego to połączenie, no czasami oczywiście zdarzało się, że było jakieś beznadziejne, ale w większości przypadków to połączenie było dobre, w tej chwili też nie mam z tym problemu. No i wczoraj sobie trochę pograłem, musiałem się z powrotem wczuć, ja wam powiem, że tak e, ostro nie pogrywałem już od naprawdę bardzo, bardzo dawna, z dobre półtorej miesiąca, tak żeby przysiąść na dłuższy czas i napierdzielać. Wczoraj sobie zasiadłem właśnie do Black Opsa, zasiadłem sobie, potem przesiadłem się na Xbox trzysta sześćdziesiąt i pograłem sobie w Battlefielda. To jest właśnie z wczoraj nagrywane.
E, były dosyć fajne meczyki, aczkolwiek one miały strasznie dużo ticketów i e, były takie sytuacje, gdzie na przykład graliśmy z, my znajomi e, przeciwko sobie i akcja była naprawdę zacięta. Mm, e, I wydawać by się mogło, słuchajcie, na, że na podboju e, przy takiej dużej przewadze ticketów drużyny przeciwnej mamy już przegrany mecz, ale nie wiedzieć jak to zrobiliśmy, e, sprężyliśmy dupę i po prostu e, wygraliśmy o włos, można by powiedzieć, bo tam chyba było czterysta, czterysta czy pięćset procent, czterysta chyba procent ticketów. E, tak więc no wygraliśmy naprawdę o włos. E, tam była różnica chyba dwudziestu czy trzydziestu ticketów, ta to jest naprawdę niedużo przy takiej ilości e, tych ticketów. Ale, ale robiliśmy wszystko dosłownie. Ja co chwilę dostosowywałem się do taktyki przeciwnika, zmieniałem te klasy, e, ko-, wykorzystywałem oczywiście na maksa, e, także pojazdy. Tylko mówię, nie chciałem tego wrzucać, bo <clears throat> sorry, bo niestety ten materiał byłby gigantyczny. On tam trwał, nie wiem, z, z godzinę, z godzinę dwadzieścia chyba graliśmy. W każdym razie E, chociażby nawet ja wiem, że to jest czasami wkurzające niektórych, aczkolwiek nikt z tego nie korzystał, bo na przykład była taka sytuacja, że e, nawet byłem przekonany, że przegramy. Na respa przeciwnik nas e, zepchnął i to tak zdrowo, ale zobaczcie, jaka, jak wystarczy pomyśleć w Battlefieldzie, jaka to jest fajna gra, że nasze pomysły czasami zagwarantują nam zwycięstwo. Ja na przykład wziąłem chociażby Jeta i po prostu udałem się w miejsce najbliżej położonego punktu respa przeciwnika. No i tam po prostu przejąłem punkt i od tego się, tak szczerze mówiąc, zaczęło. Zaczęliśmy przejmować to kolejne punkty i wygraliśmy cały mecz. Tak więc naprawdę niezła rzeźnia. Tarnoś może coś o tym powiedzieć, bo sporo, sporo się działo. Dobra, to by było na tyle. Jak widzieliście, no przejęcie flagi jest bardzo fajne, kurde, tu można naprawdę się wykazać. Nie, nie musi być dużo wcale fragów, a akcja i tak i tak jest tutaj bardzo wartka i szybka, tak więc polecam oczywiście pogrania jeszcze i a to, to, że tam jakieś były filmy i, i już tam, że Battlefield odchodzi trzy i tak dalej, że Battlefield cztery teraz, to słuchajcie, wy się nie martwcie, będziemy oczywiście napierdzielać w Battlefield trzy. Ja przynajmniej będę, tak więc, no nie wiem, no może, może jedną konsolę sobie zostawię i, i będę w nią napierdzielał do czasu przynajmniej chociażby jak nie wyjdzie trochę więcej tych gier na P S cztery. Sorry za mój głos, sorry za ewentualne jakieś